Dobra, to jak upiec to ciasto? Wiem, na pewno tata zna przepis.
Halo?
Tato, znasz przepis na ciasto morelowe? Chciałem zrobić niespodziankę mamie na Dzień Matki.
Świetny pomysł, synek. Więc tak, najpierw weź miskę.
Gotowe.
Dodaj pół kilo mąki.
Pół kilo mąki.
I dodaj dwa jajka.
Dodać dwa jajka?
Tak, dwa jajka. Wiesz co, wjeżdżam do tunelu, może być mnie ciężko słychać.
Okej, jajka dodane. Co dalej? Co? Mam dodać te makrele czy nie? Musisz powtórzyć, bo nic nie rozumiem. Makreli? Mam... No dobra, dodam te makrele, chociaż myślę, że lepiej pasowałyby morele.
Nie makreli, tylko moreli. Dodaj reli.
Kończę, nic nie słychać. No i skąd ja wezmę makrele? Ej, Malcolm, co robisz? Malcolm?
Zgaś to!
Co ty robisz?
Buduję domek.
Przyszedłem, żeby spytać, czy wiesz może, gdzie mogę kupić makrele?
Jeśli powiem ci, to dasz mi dokończyć grę?
Tak, pewnie.
Dobra, ale o nic nie pytaj.
Skąd?
No nie no, głupi creeper.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki!
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki!